Shit! Shit! Hej, cześć, witajcie. Ze mną gra brat. Jesteśmy w Dorperze, oczywiście. Aha! Ty mi już zniszczyłeś tutaj. Świetnie! Oszukałem dropper, bo tam była woda. No. Jestem, nie wiem, bo mi była wtopa na odcinek, a nie było Audi, ja musiałam wykasować. Gramy w droperze. Zniszcz, żebym mógł wyjść. I wyłącz tego game moda. Zresztą oni tak nie grasz w droperze. No przestań! No, zniszcz to. Ej, mapa jest spoko. Wiecie co, zaraz wam wszystko wyjaśnię. Gramy w droperze. Co? <gasps> O nie! O nie! To jest chore.
A ja co?
Jezu, to jest antidropa. Poczekaj. Wyjdź. Co to jest, portal? Aha. Poczekaj. Ła! Czemu to nas znowu bije?
Już dało.
No i nie dupa. I się już tam nie dostanę. Jak mam umrzeć? O, dzięki bardzo. No! Tak, jeszcze sobie zahacz 50 razy głową. No, dupa. Świetna gra. No. Ej, to jest za szybkie. Nie, to się nie da lecieć. Dupa. Nie niszcz! Wyłącz tego game moda. Czekaj, się wyłącz tego game moda. Bo niszczysz całą mi mapę. Game mode. Świetnie, że umarłem. Game mode 0. Game moda 0. Masz game moda 0? Tak, masz game. Tak, i masz. Aha, bić się nie da, świetnie. No halo! Włącz mi to latanie. No i kupę zrobiłeś. No i nikt teraz nie wejdzie i mapa jest do dupy. Chyba że da się. No nie da się! Świetnie! Zepsułeś, co ty zrobiłeś?
O, nie wyłączyło.
Ja pierdoczę. No nie, no co to ma być? No i... Nie no. No i nie dostanę się tu. Tu się bez cheatów widać nie obejdzie. Kazali nie używać cheatów, ale bez cheatów to tu się ja tu widzę, że tu się nie obejdzie. W ogóle co to robi? HP nam zabiera, tak? Aha. Spoko. Co ty robisz? Czekaj, game mode 2.
Ała. Lecę. No nie, to trzeba... Nie! Nie no. Please. <laughs> Wziąłem mapę. Ach, wezmę mapę, bo będzie spoko. Dobra, nagram ci. No, ale super mapa. Taka prosta mapka. No. Taka prosta mapka. Rzeczywiście jest prosta. Jak diabli. No, jeszcze raz mogę sobie no, tak, świetnie. Ej, ja nienawidzę tej mapy. To jest po prostu jakiś bullshit. To jest jakiś gówno byka normalnie.
Ja to mnie bije.
Cicho, lecimy dalej. Czekaj, tu! Hop! Nie! Ej, no to jest... Ej, to jest czwarty level, czy któryś, a to jest tak już piekielnie trudne. Że to jest po prostu kurioza jakaś. No i dupa. Ej, no ja nie gram w to, no co to ma być?
No dupa.
Co za shit. Świetnie, brawo.
Tyle? O.
<laughs> Ej, nie, ja nienawidzę tej mapy. Ja nienawidzę po prostu tej mapy. To jest jakiś shit. Tak, no, jeszcze dwa razy się zahacz. Tak, jeszcze się dwa razy zahacz, pewnie, ale no. Długie, kurde, slugie. Co za gówno. O, lecę! O, o, o! Nie, dupa.
Nie, ja są.
Ja mam tam dolecieć? Jezu, weź, nie. Co za shit, weź, no naprawdę. Twórca! Cicho, lecimy. Ja tam nie dolecę. Bo ja haczę głową wszędzie. No i... <laughs> Tak, no jeszcze sobie zahacz dwa razy.
Nie.
No, no, na pewno tam dole... No, super. Wiecie co? Ostatnia próba i naprawdę. Bo ja mam już 5 minut. <laughs> Nie, dobra. Game mode 0. Game mode. Game mode 1. Super, że umarłem na koniec. Tu ja nie wiem. Czekaj. To miał być dropper, a nie anti-dropper.
Nie.
Co tu jakiś anti-dropper mi zrobili. I tu jak dalej? Aha, i tu dalej już jest koniec. Co ja sobie daruję ten poziom, bo naprawdę. You mother did.
A ja są.
To poczekaj, ja zaraz ci tepnę. Game mode 2. Nie W, tylko 2. Co za shit.
Tak nie.
TP? Na pewno chcesz TP? Aha. TP to nie.
Już mnie to nie bije.
<laughs> No to daleko cię to mam co? Aha, punkt odradzania. Nie no, to jest spawn point. Co to jest? Po co mi ten crafting? Aha, to jest dropper. Ej, no nawet mi się tam nie renderuje w ogóle, co to jest. Tam jest woda? Nie, tam jest ten. <laughs> Ej, no ja nie. A ty jeszcze tam jesteś! Sztepnąłem cię tu. Jezus, człowieku, chodź tu do mnie. Co ty mój brat się robi, to ja nie wiem. Czy jesteś u mnie?
Nie.
No to co jest nie tak? No. Aha, i tu się... A, no. Czekaj.
Znowu tam jestem.
Jakim cudem? Się da cheatować, ej. Co?
Znowu tam jestem.
Co ja ci poradzę? A to może o to chodziło, żeby tu zejść? Nie, to jest chyba dropper, ja nie wiem już sam. Ej, no ja już nie wiem, no. To jest dropper czy co? Ej, to jest jakiś shit parkour. Co to jest? Woda? Nie, to jest wełna. Ej, tu nie ma wody.
Ale
Słuchaj, jeśli mi się jeszcze raz tam tepniesz... Czemu tam jesteś?
potem mi się pocztowało tam.
Toż kurde, tepnąłem cię tu. Co ty robisz? <laughs> Ale ci to kurde. Co ty robisz? Come back. <laughs> Ja nie mogę.
Uwaga.
No bo ty spawn pointa sobie nie zrobiłeś.
Znowu tutaj jest.
Stań na tą płytkę tu. Stań na tą płytkę drewnianą. Ale... Nie wierzę po prostu w niego. Odwróć się. I chodź tu. I stań tu na płytkę. Tu! No! I teraz skaczę. Chmury mamy. Ja nie wiem, gdzie mam w ogóle skoczyć. Ta mapa to jest jakaś kurioza. Co to ma być? Jezus, to jest shit, a nie pada, a nie jakiś ten. To jest parkour. Chyba. W ogóle mapa będzie z parkurem. Przepraszam, bym nie powiedziałam o droperu. A miała być parkour. A mówię, a wezmę mapkę, nagram. No, pff, dropper, nie parkour, ale parkour też będzie. Nie wierzę.
To jest jakaś kurioza. Jeszcze raz i game mode. Ej, no ja muszę tam zlecieć na dół, bo ja nie wiedziałam co w ogóle z tym. No i co dalej? Srak. Sraka jest. Ja nie wiem, gdzie dalej w ogóle. Tu jest żal? Nie. <gasps> Tam jest woda na jedną kratkę? Ty wy chyba jesteście śmieszni. Tam jest na jedną kratkę woda, nie? Ja pierdź, chyba was głowa boli. Nie, ja ostatni raz, ja to rezygnuję z tego. Na jedną kratkę mam skoczyć? Nie, dobra, ja right now dziękuję bardzo. Game mode 0. To się znaczy 1. Ja sobie daruję ten poziom, bo to jest jakiś żart po prostu. No jak mam na jedną kratkę im tu skoczyć do wody? No toż tu jest woda normalnie, zobacz. Czekaj. Gdzie to było? Tu gdzieś. No i tu jest woda. Ja mam tu w ogóle do wody skoczyć? Co, weź ty naprawdę. Co za... Well done. To jest koniec mapy? Nie gadaj. Aha, <laughs> to jest kolejny dropper? Czy to jest koniec mapy?
Ale a ja co?
Aha! Aha.
Przeparkujesz mnie, Alan?
Dobra. A i to jest koniec mapy już. Nie no, świetnie. To był start. Tak to wyglądało jakby, co nie? I tu gdzieś była, o, tam była woda. Aha, jestem na modzie, świetnie. No i tu była woda, tu skoczyłem, tylko że się nagle nic spierdzieliło. Aha, no i tu to było, nie wiem, to jakieś tam kosmosy, kosmosy, mosy. Dobra, wejdziemy sobie poza mapę, ja chcę zobaczyć, jak to wygląda. O! O. No i tak to by w sumie wyglądało. Mapka jest super. Polecam każdemu.
A ja co?
To jest mapa drop. Musicie sobie zainstalować takie w ogóle tekstury Minecraft albo jakieś tam cheaty Minecraft, coś takiego. No i będzie, nie? Ale z tym to sobie żartuję, naprawdę. Z tym tunelem. W ogóle kolorowe, naprawdę. To było ręcznie chyba robione. Chociaż... Nie, to musiało być komendą, to się ręcznie, ja bym tu się zarobił ręcznie, ja bym takiego nic, nie, ja bym tylko zbudował taki parkour, o. Taki tam byle jaki. Będzie taki parkour, taki jak ten, będzie, o, taki byle jaki do góry z checkpointami. Ogólnie ja nie budowałem.
Alan, a ja zostałem w środku.
O Jezus, już się tepam. Dobra, wiecie co, ja sobie zaraz nagramy kolejną mapę. <laughs> Będzie kolejna mapka. Tu nie wchodź. Co, wiecie, mapa jak mapa. Ja sobie ją spróbuję wysadzić. Ogólnie mapka jest bardzo ładna, ale ja sobie ją wysadzę. Ha. Ty nie gadaj, że tu nie da się tego wysadzić.
Tu. Co? Nie, no bez jaj. Gdzie to jest?
A ja co?
Jezu, za chwilę. Poczekaj, wybucha TNT. O, teraz to wszystko działa. No. Sorry, że wybucham tą mapę. No ale... BOOM! Poleciało wszystko z dymem. To co? Aha, command bloki. TP, wow. Ej, nice.
Alan, a ja co? Ja zostałem.
Lol. Nie no, mapa była świetna. Dobra. Kończymy na dziś. Trzymajcie się do następnego odcinka i cześć.